Pani Marszałek, Pani Minister, Wysoka Izbo. Przedstawiam stanowisko Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość wobec sprawozdania z działalności Państwowej Inspekcji Pracy za rok dwa tysiące dwunasty wraz ze stanowiskiem Rady Ochrony Pracy. Sprawozdanie zostało przygotowane na podstawie blisko osiemdziesięciu tysięcy kontroli przeprowadzonych u prawie sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy pracodawców i innych podmiotów zatrudniających łącznie prawie trzy miliony sześćset tysięcy osób. Efekty działania Państwowej Inspekcji Pracy szczegółowo przedstawiła pani minister Iwona Hyckiewicz, główny inspektor pracy, które zostały zawarte w obszernym, bardzo dobrze przygotowanym sprawozdaniu. Dlatego przypomnę tylko niektóre z nich. Działania kontrolno-nadzorcze inspektorów pracy w roku sprawozdawczym doprowadziły do likwidacji bezpośrednich zagrożeń dla życia i zdrowia ponad sześćdziesiąt sześć tysięcy pracowników. Pracodawcy wyeliminowali różnego rodzaju nieprawidłowości z zakresu legalności zatrudnienia w odniesieniu do stu dziesięciu tysięcy pracujących. pięć tysięcy osiemset osób będących stronami umów cywilnoprawnych oraz trzy tysiące osiemset osób pracujących bez żadnej umowy uzyskało potwierdzenie na piśmie istnienia stosunku pracy, a siedem tysięcy czterysta pracowników różnych branż wykorzystało zaległe urlopy wypoczynkowe. Inspektorzy pracy wyegzekwowali dla ponad stu trzydziestu ośmiu tysięcy pracowników przysługujące im wynagrodzenia i inne świadczenia ze stosunku pracy na łączną kwotę stu dwudziestu jeden milionów siedemset tysięcy złotych. dziewięćdziesiąt pięć procent zrealizowanych decyzji, dziewięćdziesiąt procent zrealizowanych wniosków w wystąpieniach do pracodawców świadczy o wysokim poziomie skuteczności działań kontrolno-nadzorczych Państwowej Inspekcji Pracy. Mimo że inspekcja kontroluje tylko kilkanaście procent pracodawców, to można stwierdzić, że sprawozdanie Głównego Inspektora Pracy stanowi dokument obrazujący stan przestrzegania praw pracowniczych, warunków B H P i przyczyn wypadków przy pracy w naszym kraju. Niestety, skala nadużyć i łamania praw pracowniczych jest w dalszym ciągu bardzo duża. Trudno za wszystko obwiniać kryzys, bo w każdym przypadku chodzi o czyjąś krzywdę czy nawet utratę życia. Wielokrotnie pracodawcy, właśnie wykorzystując sytuacje kryzysowe, szczególnie wysokie bezrobocie, oszukują pracowników czy wręcz zmuszają do łamania praw bądź nieprzestrzegania przepisów B H P. Również pracownicy boją się utraty miejsca pracy, nie współpracują z inspektorami pracy. Można sobie wyobrazić, co by się działo, gdyby w Polsce nie było Państwowej Inspekcji Pracy, a takie opinie często się słyszy, że inspe-, że inspekcja przeszkadza w prowadzeniu działalności gospodarczej. Tak nie, tak nie jest i dziękuję inspekcji za jej pracę, nieraz bardzo trudną i mam świadomość, że często niepopularną, bo nikt nie chce przecież być kontrolowany. W tym kontekście budzi niepokój, że Państwowa Inspekcja Pracy, będąca dla wielu pracowników jedyną deską ratunku, pozostaje często sama w swoich działaniach, a Sejm, który sprawuje nad nią nadzór, niejednokrotnie podejmuje decyzje, które bardziej utrudniają niż ułatwiają jej pracę. Podam przywołany już dzisiaj przykład ustawy o swobodzie działalności gospodarczej przyjętej przez obecną koalicję rządową P O P S L.
Wynika z niej obowiązek dostarczania przedsiębiorcy na siedem dni przed kontrolą zawiadomienia o niej, jak również informacji, czego ta kontrola ma dotyczyć. Zapis ten uważam za szkodliwy, tak naprawdę w wielu przypadkach uniemożliwiający przeprowadzenie skutecznej kontroli. Dotyczy to zwłaszcza działań inspekcji w obszarze legalności zatrudnienia, a także warunków pracy czy spraw pracowniczych. Bo łatwo w tym czasie przygotować odpowiednie dokumenty, które nie mają nic wspólnego ze stanem faktycznym. Inny przykład często wykorzystywany przez pracodawców, jak można omijać prawo, to formuła, że można dopuścić do pracy i wręczyć umowę o pracę na piśmie w ciągu pierwszego dnia pracy. Wyklucza bardziej skuteczną walkę z pracą na czarno. Dzisiaj mamy problem z tak zwaną pracą na próbę bez żadnej umowy, ubezpieczenia, a często i zapłaty. Jeżeli przychodzi inspektor pracy, to zwykle okazuje się, że taka osoba pracuje w tak zwanej wiecznej pierwszej dniówce. Właśnie dlatego, że kodeks pracy dopuszcza, żeby w ciągu pierwszego dnia pracy można było potwierdzić na piśmie umowę o pracę i warunki. Dlatego domagamy się przyjęcia takiego rozwiązania w kodeksie pracy, aby pracownik nie mógł być dopuszczony do pracy bez potwierdzenia na piśmie umowy pracy i jej warunków oraz bez zgłoszenia do ubezpieczenia społecznego. Tak jak nie może być dopuszczony do pracy bez badań lekarskich potwierdzających brak przeciwwskazań do wykonywania pracy na danym stanowisku. Przypomnę, że ponad roku w Sejmie jest projekt Prawa i Sprawiedliwości dotyczący zmian w kodeksie pracy polegający na tym, aby pracodawca był zobowiązany do podpisania umowy o pracę przed przystąpieniem pracownika do pracy, a nie tak jak jest dzisiaj w dniu rozpoczęcia pracy. To w znaczny sposób ułatwiłoby działania inspektorom pracy i wyeliminowało próbę omijania prawa przez pracodawców. Niestety, mimo skierowania projektu do prac w komisjach, prace są blokowane przez posłów Platformy Obywatelskiej. Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Kolejny problem wielokrotnie sygnalizowany to niewypłacanie wynagrodzeń za pracę. Ze sprawozdania wynika, że siedemnaście procent skontrolowanych przedsiębiorców nie wypłacono wynagrodzeń. dwadzieścia procent nie wypłacało wynagrodzeń w terminie, w tym są to opóźnienia wielomiesięczne. Dobrze, że inspekcja ma instrument prawny w postaci nakazu do odzyskiwania wynagrodzeń i skutecznie nim się posługuje. Świadczą o tym odzyskiwane przez inspektorów pracy milionowe kwoty niewypłaconych zaległości płacowych na rzecz poszkodowanych pracowników. Niestety proceder niewypłacania wynagrodzeń za pracę wzrasta i jest to absolutnie sytuacja nie do zaakceptowania, nieznana w państwach europejskich. Wzrasta skala naruszeń dotyczących zawierania umów cywilnoprawnych, w tym tak zwanych umów śmieciowych, w sytuacji uzasadniającej zawarcie umowy o pracę. W dwa tysiące dwunastym roku inspektorzy zakwestionowali szesnaście procent sprawdzanych umów, a rok wcześniej trzynaście procent. W dwa tysiące dziesiątym roku było tylko siedem procent. Stąd też nasz projekt zmiany ustawy o Państwowej Inspekcji Pracy i Kodeksu Pracy, aby dać możliwość inspektorowi w drodze nakazu zastąpienia umowy cywilnoprawnej umową o pracę w sytuacji, gdy stwierdzi, że umowa cywilna spełnia wymogi umowy o pracę, a w przypadkach spornych to na pracodawcy spoczywałby obowiązek udowodnienia przed sądem, że jest inaczej. Dzisiaj niestety to pracownik musi sam udowodnić, że ma rację. Niestety, tak jak w przypad-, w poprzednim przypadku, projekt jest w komisjach, ale nie jest procedowany.
W dalszym ciągu trudno być zadowolonym z pracy prokuratury. W dwa tysiące dwunastym roku inspektorzy skierowali do prokuratury dziewięćset osiemdziesiąt siedem zawiadomień o podejrzeniu przestępstwa. W roku ubiegłym było tysiąc osiemdziesiąt siedem zawiadomień. W dwa tysiące dziesiątym roku tysiąc dwieście dwadzieścia cztery zawiadomienia. Zostało wszczętych i nadal toczy się tylko dwieście cztery postępowań. W dwudziestu przypadkach prokuratorzy odmówili wszczęcia postępowania. dwieście dziewięćdziesiąt cztery postępowania umorzono, do sądu skierowano sto siedemdziesiąt siedem aktów oskarżenia. Najczęstszą przyczyną umorzenia było uznanie przez prokuraturę, iż czyn sprawcy, czyli przedsiębiorcy, ma znikomą szkodliwość społeczną, a mówimy przecież o naruszaniu praw pracowniczych, pracowniczych, w tym niewypłacaniu wynagrodzeń. Niestety również tylko w dwudziestu jeden przypadkach sądy uznały winnych popełnienia przestępstwa przez pracodawców, z czego trzynaście osób otrzymało grzywny, siedem osób karę w zawieszeniu, a tylko w jednym przypadku sąd orzekł karę bezwzględnienia pozbawienia wolności. Ponadto w szesnastu przypadkach sąd uznał winę, jednakowo warunkowo umorzył postępowanie karne. Stąd trudno się dziwić, że wielu pracodawców czuje się bezkarnie. Należy tu wspomnieć, że po zmianie przepisów Kodeksu Postępowania Karnego w dwa tysiące dwunastym roku inspektorzy złożyli do prokuratury trzysta sześćdziesiąt siedem wniosków o uzasadnienie postanowień prokuratury o umorzeniu lub odmowie wszczęcia postępowania. W tym zakresie czeka nas jeszcze wiele pracy, a przede wszystkim zmiany nastawienia prokuratorów i sędziów, gdyż łamanie praw pracowniczych i nieprzestrzeganie przepisów B H P to przestępstwa, które powinny być traktowane jak każde inne, bo dotykają bezpośrednio człowieka. Państwowa Inspekcja Pracy musi mieć wsparcie instytucji państwowej, takich jak prokuratura, sądy, policja, aby mogła skutecznie działać. Dobrym rozwiązaniem, które przyjęliśmy, jest możliwość udzielania przez inspektora pracy upomnień ustnych. Po dwóch latach obowiązywania polecenia ustne sprawdziły się, ponieważ inspektor pracy w swej działalności może prościej, szybciej funkcjonować, zwracać uwagę pracodawcy na sprawy, które powinny być uregulowane na miejscu w trakcie kontroli czy bezpośrednio po niej i nie wymagają jakichś znacznych nakładów czy dużego wysiłku. Jednocześnie niestety wzrasta liczba skarg pracowniczych do czterdziestu pięciu tysięcy w dwa tysiące dwunastym roku. Ważnym zadaniem Państwowej Inspekcji Pracy jest kontrola agencji pracy tymczasowej zarówno na rynku krajowym, jak i zagranicznym, szczególnie w sytuacji, gdzie coraz bardziej popularne się staje się wśród pracodawców korzystanie z pracowników tymczasowych zamiast zatrudniania pracowników własnych. Niestety powoduje to wzrost podmiotów, które łamią prawo. Pani Marszałek, Pani Minister, Wysoka Izbo. Sprawozdanie Głównego Inspektora Pracy z działalności za dwa tysiące dwunasty rok jest pozytywnie oceniane przez Klub Prawo i Sprawiedliwości. Tą drogą pragnę przekazać wszystkim inspektorom pracy, pracownikom Państwowej Inspekcji Pracy podziękowania za ich pracę na rzecz poprawy warunków pracy i przestrzegania praw pracowniczych. Jednocześnie zaapelować o jeszcze większą skuteczność swych, swoich działań, szczególnie wobec tych pracodawców, którzy wykorzystując słabszą pozycję pracownika, nagminnie łamią prawa pracownicze i za nic mają przestrzeganie warunków B H P, co niejednokrotnie kończy się tragicznie dla poszkodowanych. Państwowa Inspekcja Pracy jest bardzo ważną instytucją, która odgrywa szczególną rolę w naszym państwie i cieszy się dobrą opinią w społeczeństwie. Dlatego też winna Dlatego też ważne jest, aby Sejm, który jest organem kontrolnym i nadzorczym, dbał również o odpowiednie środki finansowe w budżecie państwa na prawidłowe funkcjonowanie Państwowej Inspekcji Pracy. W imieniu Klubu Prawa i Sprawiedliwości rekomenduję przyjęcie zarówno sprawozdania Głównego Inspektora Pracy za, za dwa tysiące dwunasty rok, jak i stanowiska Rady Ochrony Pracy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.